Epson Laser T V L S osiemset to domowy projektor laserowy o ultrakrótkim rzucie. W połączeniu z najwyższej jakości ekranem można ustawić go bezpośrednio przy ścianie, aby uzyskać obraz o przekątnej nawet do stu dwudziestu cali. Dostępny jest w czterech wersjach, dwóch kolorystycznych i każdy z kolorów ma po dwie wielkości obrazu. Epson Laser T V L S osiemset zapewnia znakomite wrażenia wizualne. Pozwala na uzyskanie szczegółowych obrazów w jakości cztery K Pro U H D, czyli o rozdzielczości trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt pikseli. Dzięki technologiom trzy L C D oraz H D R dziesięć oferuje również nasycone, wyraziste kolory i wysoki kontrast. Świetnie nadaje się nie tylko do oglądania filmów i seriali, ale również do grania w gry, oglądania wydarzeń sportowych, ćwiczenia w domu czy do nauki, dlatego można używać go na wiele sposobów. Epson Laser T V L S osiemset zapewnia inteligentną rozrywkę dzięki wykorzystaniu zaawansowanych technologii. Projektor jest wyposażony w system Android T V, dzięki czemu daje nieograniczony dostęp do wielu materiałów filmowych i programów online. Umożliwia również przesyłanie muzyki, filmów i zdjęć bezpośrednio do projektora dzięki technologii Chromecast i pozwala na sterowanie głosowe z pomocą asystenta Google. Ekrany projekcyjne przeznaczone do projektora Epson Laser T V L S osiemset dostępne są w dwóch wariantach przekątnych: sto cali i sto dwadzieścia cali. Są to płaskie ekrany o przekątnej ramie, które wykorzystują technologię Ambient Light Rejection, podnoszącą jakość projekcji, jednocześnie eliminując wpływ światła otoczenia. Duża powierzchnia projekcyjna, głębokie kolory i ostry kontrast dają efekt kinowego obrazu. Niesamowite wrażenia dźwiękowe zapewniają wbudowany system głośnikowy oraz technologię Yamaha, dzięki którym można uzyskać bogate i dynamiczne brzmienie bez konieczności stosowania zewnętrznych głośników. Projektor wykorzystuje niezawodne laserowe źródło światła. W przypadku korzystania z niego przez pięć godzin każdego dnia w trybie ekonomicznym posłuży nawet do dziesięciu lat. Wykorzystanie obiektywu o ultrakrótkim rzucie i soczewki w kształcie litery L pozwala na uzyskanie projekcji o przekątnej do stu dwudziestu cali. Wystarczy ustawić projektor zaledwie dwa i trzy dziesiąte centymetra od ściany. Dzięki temu możesz poczuć magię dużego ekranu nawet w małym pomieszczeniu. Projektor oferuje jednakowo wysokie natężenie światła białego i barwnego, które wynosi cztery tysiące lumenów przy współczynniku kontrastu na poziomie dwóch i pół miliona do jednego. Wyświetlacz dopasowuje także automatycznie swoją jasność w zależności od poziomu oświetlenia pomieszczenia, by uzyskać jeszcze lepszą jakość obrazu i oszczędzać energię.
Ekrany projekcyjne przeznaczone do projektora umożliwiają uzyskanie znakomitej jakości obrazu o szerokim kącie widzenia, dlatego można oglądać go nie tylko z przodu, ale również z boku. Dzięki temu doskonale nadają się do rozrywki w większym gronie. Ekrany zapewniają dużą powierzchnię do projekcji, ale jednocześnie są bardzo łatwe w montażu, dlatego można korzystać z nich w różnych pomieszczeniach, na przykład w salonie lub pokoju dziecka. Epson Laser T V L S osiemset oferuje wysoką jakość obrazu oraz doskonały dźwięk i daje nieograniczone możliwości domowej rozrywki na dużym ekranie.